Cześć, dzień dobry, ten czwartkowy wieczór, moi kochani, w kolejnych Heroesach piątych na naszym kanale. Z tą jakże pompatyczną muzyką w tle witamy się. I słuchajcie, robimy coś, co powinniśmy zrobić już dawno, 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 dawno temu. Dokładnie to. Eee, nie wiem, w jakim jesteśmy momencie. Okej, tu jakiś szmaciarz. Ej, wyzwanie. Dobra, spoko, damy sobie radę. Na ciebie mam pewien pomysł. Panie Liszu, w ogóle słuchajcie, kochani, ojej, czekajcie, bo się muszę skupić tutaj na walce. <clears throat> Przestawmy cię gdzieś tutaj, żebyś, żeby nam namiot medyka nie oberwał przypadkiem. Dobra. Yy, I wy jesteście właśnie w dwóch grupach jesteście i to jest cudowne. To jest przecudowne. Wbijaj się tutaj. Dobra. Yy, I tak, Archanielowi nic nie zrobicie. Totalnie nic. Jeden tamten, dobra, a ty siekasz w tego. Otóż właśnie o to chodziło, słuchajcie. Otóż właśnie o to chodziło. Mm, dobra. Teraz by się przydało jakieś przyspieszenie, na przykład na ciebie. Albo na tamtego nawet, nie? Dobra, złejtuj. Cudownie, złejtuj. Cudownie, wskrzeszaj tam dziewiątkę. Cudownie, no i siekaj w niego. W razie czego drugi poprawi, ale drugi już nie musiał tego poprawiać. Fantastycznie. Czyli są zrobieni. To jest eleganckie, bez straty przede wszystkim. Wreszcie pomyślałem. E, moja główka wreszcie pomyślała, to jest średni, to jest horda, co ciekawe, dobra. Ale on tutaj na nas naciera. E, my zdobyliśmy sobie kopalnię rtęci i to mnie bardzo cieszy. E, ale zanim, mm, zanim tutaj cokolwiek będziemy dalej, no to, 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 to potrzebujemy wrócić po armię, nie? A, bo on był dla mnie wyzwaniem, bo ja miałem armię przecież tutaj całą, nie? E, dobra, zobaczymy, jakim teraz będzie dla mnie poziomem, koleżko. Jak e, ja dostałem z powrotem moją armię, nie? Mm, dzień dobry. Średni. <laughs> Cudownie. E, słuchajcie, dzisiaj mam taki dzień, taki dzień po prostu dzisiaj mam, ale to taki dzień. Słuchajcie, sprzątam. Wziąłem się wreszcie za sprzątanie tutaj w domu. E, ale po prostu, wow, ile to pochłania czasu. Jest już tak późno, ja dzisiaj miałem w planach, pff, ja dzisiaj miałem w planach naprawdę tyle rzeczy nagrać. A tutaj dupa Jasiu, słuchajcie, pierdzi Stasiu. No, no nie wyrobię się, nie wyrobię się zwyczajnie w świecie, bo kuźwa sprzątam pół dnia, nie? To jest okropne, Dla, dlatego się nie powinno sprzątać w ogóle. Słuchajcie, nie sprzątajcie w swoich mieszkaniach. Nie, no wiadomo, miałem, słuchajcie, kawalerkę, ale, ale po prostu ogarnięcie tego wszystkiego tak od A do Z, bo naprawdę już jakiś czas tutaj nie było ogarniane od A do Z, przyznam się bez bicia. E, to, to naprawdę, słuchajcie, kurczę, felek zajmuje dużo czasu, nie? To zajmuje dużo czasu. E, no i to jest nie, dla mnie niepocieszające absolutnie w żadnym wypadku. E, przyspiesz jego.
Super. Nie wiem, czy ty, czy ty się sam siebie możesz wskrzesić. Wydaje mi się, że nie możesz, więc jakby cię tu jakąś kulką ognia chciał obrazić, skurczybyk, to mam nadzieję, że jednak będzie walił w strzelca. No i cudownie wali w strzelca. Czy ty go zdejmiesz? Możesz go ściągnąć, więc złejtuj. Złejtuj, wskocz przed niego, tylko... Aaaa, ile masz many? piętnaście jeszcze, dobra. Uderz go jeszcze raz. Dobra. Mm. Mm, spowolnienie może, może siądzie. No siadło nie w ten sposób, co bym chciał, żeby siadło, ale okej. Co zrobisz? Znowu kolejna kula ognia zapewne pójdzie, nie? O ty skurwi synu! Czy dałoby się to rozegrać lepiej? Pewnie tak. Mm, dobra, pal licho, zostawimy to. Wiem, że to bardzo głupie, tracić jednego anioła na takiej bitwie. No ale, no ale, coś za coś, nie? Tak mi się chce, to tak zrobię i, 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 i tyle o w temacie. Słuchajcie, prawdopodobnie będziemy kończyć ten scenariusz zaraz, więc prawdopodobnie będziemy się łapać za kolejny. Yy, I prawdopodobnie nie będziecie mieli szansy się, znaczy zawsze macie szansę się wypowiedzieć, ale prawdopodobnie pierwszy odcinek z następnego scenariusza nagram jeszcze zanim yy, pojawi się ten odcinek, więc yy, słuchajcie, yy, no niezbyt będziecie mieli szansę się jednak wypowiedzieć w kwestii tego, co, yy, co mamy następne ogrywać. Więc tutaj was już yy, przeproszę za to. I sam po prostu znajdę sobie jakiś ciekawy scenariusz, który ogramy. E, także to z takich kwestii e, na dzień dobry. jedenaście, ładnie padłeś. Złejtuj. Złejtuj. Bijaj, cudownie. E, złejtuj. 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 Ten kociaczek teraz będzie. Uuu! Dobra, ładuj tu. Cudownie, trójeczka. No, wbijaj tam. Szóstka za, za zero, spoko. I ściągnięty kontratak, wbijaj, cudownie. W gryfa, trzy gryfy, boli. Ma boleć, ładuj tam. Dobij, cudownie. Yy, próbuj. Cudownie, dobra, czyli trzy gryfy straty.
Dobra, niech będzie. Ale level mamy. Lepsza magia światła, tak weźmy. E, oj, proszę bardzo. E, tę lwią ducha, nie? Naszyjnik lwa. E, to jest z zestawu właśnie lwiego ducha, chyba tak to się nazywa. Pozgarniamy sobie trochę expa, może się przydać, no wy będziecie groźni. Ej, czyli tutaj możemy wypłynąć jeszcze na wodę. A to ciekawe, nie? Czyli może warto się jeszcze tam wybrać. Ja tego nie zeksplorowałem aż tak bardzo, jakbym mógł, nie? Trzeba będzie to sprawdzić. No mapka jest generalnie mała, więc ja tutaj nie sądzę, żebyśmy mieli dużo czasu spędzić w niej jeszcze. Którego weźmiemy, to zaraz sobie zobaczymy, który tam będzie lepszy. Temat do pogadania na dziś. W sumie jestem cały czas w klimacie, słuchajcie, wczoraj, bo ja to nagrywam sobie w czwartek, to wczoraj jeszcze wieczorem miałem okazję, słuchajcie, oglądać debatę na temat, no nie C P K tym razem, a debatę na temat, oj nie, a debatę na temat strajku rolników, protestu rolników, tego, jakie to niesie za sobą konsekwencje, et cetera. I powiem wam szczerze, jest to bardzo ciekawy temat, to na pewno, jest to mega ciekawy temat i, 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 i wydaje mi się, że on jest warty poruszenia, jednakże już gadaliśmy o tym strajku, proteście. Fakt faktem, w trochę innym kontekście gadaliśmy na ten temat, ale mimo wszystko, mimo wszystko już ten temat był poruszany, więc wydaje mi się, że chyba nie ma co za bardzo odgrzewać tego kotleta. Mimo wszystko tak, temat ważny i, i, i polecam, jeśli, jeśli ktoś nie jest zagłębiony w ten temat, polecam się w niego zagłębić, bo jest naprawdę ciekawy. O, jeden fanatyk padł. No niestety. To wolę dalej jednego fanatyka niż w lot w gryfy czy w kawalerię moją, nie? Dzień dobry, porobieni. Fajnie. Ten odcinek też powinien być raczej krótszy niż, yy, niż standardowe odcinki. Zapewne około dwudziestu minut się zamkniemy, bo po prostu tutaj na tej mapie już nie za wiele jest, słuchajcie, co robić, nie? Sądzę, że przed następnym odcinkiem po prostu pozbieram sobie trochę armii, umocnię się tutaj, poklikam sobie chwilkę i, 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 i pójdziemy zająć sobie tamten drugi zamek i sklepać gnoja, nie? I już będziemy po robocie tak naprawdę, więc nie widzę tutaj większego sensu dłużej, wiecie, mm, jakiejś dłuższej zabawy tym scenariuszem, bo to jest raczej taki, no dość szybki scenariusz, nie? To jest raczej szybki scenariusz do szybkiej gierki i tyle. Tak naprawdę jakbym pobiję tę laskę teraz, to on już w ogóle nie będzie miał yy, armii, więc yy, mógłbym iść to zrobić, ale yy, ale nie róbmy tego jeszcze. Jeszcze nie. Co ty tam masz? Niski, Nebiros. Okej, spoko. Yy, teraz już prędzej mogę tak zrobić, bo teraz sobie zrobimy, słuchajcie, tak po pierwsze. Yy, po drugie, tutaj na pewno weźmiemy te gryfy. Strzelec pełna skuteczność, stworzenie rzucający czar. Wypaczenie, okej.
dziewięć, dwanaście, dziewięć, dwanaście, szesnaście, szesnaście, większy atak. Więcej many, inicjatywa dziesięć, prędkość pięć, strzały siedem. Dobra, to nas nie interesuje. Ehm, no dobra, to weźmiemy ciebie w takim razie. Zobaczymy, jak to będziesz grał. E, pisaliście też, że e, ponoć fajniejsi są ci drudzy, bo oni mają te, mm, te szarże, tak? Że im dalej przebiegną, to tam mają coś lepszego. Czy, czy że przebijają się przez dwie jednostki, tak? E, gdzie to jest? Szarża czempiona. Przejadą co najmniej dwa pola, nim zaatakują, zasadzą również połowę obrażeń stworzeniom znajdującym się za linią ataku. No wiem, spoko. E, a ty co masz? Ty masz leczące dłonie i niewrażliwość na szał. Stworzenia te mogą być usunąć wszystkie negatywne czary wybranej przyjaznej grupy i całkowicie uzdrowić w niej jedno stworzenie. To ja chyba wolę, słuchajcie, ściągać debuffy nim. Tak zupełnie szczerze, jak już mam. A jakby się różni statystykami? Masz większy rozstrzał. W sumie zagrajmy na tych. Gramy na mało. E, mamy małą ilość tych złych teoretycznie jednostek. Aha, i pisaliście też, że e, osiłek daje nam pieniądze, ale yy, szeregowy też nam daje pieniądze, bo on też ma... Nie ty. E, bo szeregowy, słuchajcie, każdy, każdy chłop ma zdolności podatnik, więc nieważne, czy weźmiecie sobie osiłka, czy weźmiecie sobie szeregowego, i ten, i ten ma podatnika, czyli i ten, i ten nam płaci jedną sztukę złota za wtórę, za, za każdego jednego, którego posiadamy w armii, więc tutaj się nie macie o co obawiać, że, że coś tam stracicie, nie? Czy coś takiego. Dobra, weźmy to, sprzedajmy, bo to jest dziesięć koła aż, a tego nie potrzebujemy. To też możemy sprzedać, fantastycznie. Yy, więc słuchajcie, jakby co, to bierzcie sobie yy, tych, których chcecie, bo o, obydwoje dostarczają wam pieniędza, nie? Obydwoje dostarczają wam pieniędza i, yy, i, i, i to bez względu na to, jakie wybierzecie dla nich ulepszenie. Więc yy, pod tym względem nie musicie na to patrzeć, ale równo sprzedałem ładnie, nie? Dobra, daj mi was, daj mi was, daj mi was. Dobra. E, czy ja potrzebuję czegoś jeszcze? Mamy dwudziestu czterech kapłanów. W jakim poziomie dla mnie jesteś? Halo, kolego? Średni. No to może być ciekawa bitwa, nie? Dobra, e, to zróbmy jeszcze tak, że e, trochę tego, trochę tego, trochę tego, tego tak style i tego też tak style, spoko, osiemset. Na gryfa, weźmy gryfa, bo gryfa nam trochę brakuje, mamy bardzo mało, ojej, bardzo mało gryfa mamy, gryf w ogóle nie grał nas. Dobra, yy, zapiszmy rozgrywkę, jeden do, jeden dolar mamy, słuchajcie, Sinitar, Srinitar, niechaj będzie. I pójdźmy w jego stronę. Możemy po drodze was też pobić, spoko, jak najbardziej pasuje mi to.
Mm, oj, mogłem jeszcze cyklopersa sobie pobić, no nieważne. I zobaczymy, dobra, ty uciekasz, zobaczymy, w którą stronę pójdzie ta pipa. Eee, mm, daleko to ty nie odejdziesz. Wydaje mi się, że nie masz logistyki, koleżanko. I chyba się trochę możesz zesrać. Eee, spróbujmy, mamy autozapis na w razie W, spróbujmy was porobić. Cudownie, dawaj tutaj, jak już jesteśmy. Cudownie, w stajniach to my byliśmy. No i co, chodźmy za tobą. Naklepmy cię, koleżanko. Eee, to będzie akurat tak, no, około dwudziestu minut, tak mi się wydaje. Eee, wow, teraz zaczęłaś zapierdalać za przeproszeniem. Bardzo niedobrze. Ej, tu mam jeszcze drzewko przecież. Fantastycznie, tych starożytnych sylany. Fantastycznie. Eee, będziemy mogli sobie złapać level kolejny, nie? I który mamy w ogóle level na tym Dołgalu naszym? dziewiętnasty. Uuu, to my już, kurczę, całkiem ładnie. Dzień dobry. To my już całkiem ładnie, kurczę, tutaj idziemy, nie? Dzień dobry. Mamy kajdany wojny, więc nam nie ucieknie. Fantastycznie. Bijemy się. On w tym momencie traci swój cały, calusieńki wręcz potencjał, nie? Dobra, tylko tak. Ustawmy was obu tutaj. Ciebie tu, ciebie tu. Ciebie gdzieś na środę, no nawet gdzieś tutaj możesz być, spoko. Ciebie gdzieś tutaj, ty będziesz pikował, ciebie gdzieś tutaj. Dobra, git. Ło! Ilu ich jest? To nie, on ma teraz tą jeszcze płonącą a, a, aurę, czy jakoś tak, nie? E, no dobra, wbijaj się tutaj, mam dwóch diabołów. Dobra, no straty na pewno tu będą. Ajajaj! Boli! Bij tego. Wiem, że jest kontratak, ale całkiem nieźle mu i tak przyrównialiśmy, nie? E, teraz się kontratak pozbędziemy. Nie wlatuj mu tam, broń Panie Bożu. To pozbądź się tego. Spoko. Zawsze jeden mniej już, nie? A tam nie chcę wlatywać właśnie, bo mi tam zaraz diabeł wleci. Ładuj tutaj. Cudownie, na prostej trzynastu, więc elegancko. Jakiś chłop go zaraz będzie mógł ściągnąć. Ty, czy my tutaj mamy coś takiego? No nie mamy żadnych grupówek ani nic. No, z czarami wyglądamy mizernie, bardzo mizernie. Zróbmy sobie tylko tę laskę. Heh. Wrzucimy sobie. Eee, dobra. Ty nie masz żadnych czorów, to też jest dobre. Bramujesz się? Nie, myślę, że się bramujesz. Okej, boli, boli. Ale przynajmniej się tam cię pozbyliśmy, nie? Dobra. Eee... Dawaj na maksa w przód. Pozbądź się go. Cudownie. Ty. Tutaj. Ładuj. Cudownie. Cudownie. Jakie masz y, prawa moc? Dobra, okej, ładuj w tego.
Ładuj tu. sto osiem, ładnie. Za jednego. Boli. Wbijaj. Cudownie, ze szczęściem jeszcze. Ile masz helta? Ty masz fulla, bo nic ci nie zrobiliśmy, nie? Znaczy oni ci nic nie zrobili. Dobra, fajno. I jak Pan Bozia pozwoli, to jeszcze będziemy w stanie... Nie będziemy w stanie już się wskrzesić. Szkoda. Mogłem to na pewno lepiej potoczyć. Na pewno straty mamy mniejsze. No, czy straty mamy mniejsze, to tego nie. Weźmy sobie płonące strzały. Tu jest tłum na średnim. Spróbujmy was porobić. sto trzynaście, wow. Eee, ale no, no byliśmy w stanie to na pewno zrobić lepiej niż teraz, nie? Eee, no zwaituj na razie. Zwaituj na razie. Eee, weź go spowolnij. Zawsze mu tam trochę inicjatywa spadnie, a sobie zaraz jeszcze łaskę wrzucimy. No, płonące strzały, patrzcie ile dają, nie? Ładuj. Cudownie. Ładuj. Cudownie. Ładuj do dwudziestu dwóch. dziewiętnastu na szczęściu. Ekstra. Podbijaj. E, ty waituj. Podbij. Waituj. E, waituj. Cudownie. Ładuj. Nieźle. Waituj. E, bardziej cię już spowolnić chyba nie możemy, no nie. Dajmy sobie łaskę. Spróbujemy, czy jesteśmy w stanie to w ogóle zrobić, nie? Chłopa nie mamy dużo. Czy ja potrzebuję, żeby chłop cię uderzał teraz, tak szczerze? No nie potrzebuję kompletnie, żeby cię chłop uderzał. Mm, stań tu. Aj, nie tu. Nie, no dobra, nie jest źle. Ładuj, spoko. Defuj. W anioła idziesz tak. Uuu, trzy aniołki. A na siebie nie jesteś w stanie tego zrobić. Boli. Dawaj tu. Dawaj tu. Waituj. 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 Ja wiem, że mógłbym sobie na spokojnie... Mm, mógłbym sobie na spokojnie... Mm, dawaj jemu. Eee, mógłbym, proszę państwa, na spokojnie zrobić zapewne bez straty, ale nie chce mi się. <laughs> Jakby rozgrywamy to tak, to już miejmy to rozegrane w ten sposób. Eee, Okej, trzy anioły straty, spoko, niech będzie, jakby scenariusz tak już mamy wygrany, więc shit happen, nie? Shit happen. Co tam masz? Niski, dobra, Nebiros. Masz jakąś tygodniówkę, spoko. To ja tam zdążę i tak dojść, zanim ty do mnie tam dobiegniesz, nie? Trzech bohaterów masz nawet? Wow.
Wow. No. Panie Nebirosie, proszę bez takich, dobra? tysiąc pięćset golda sobie tym razem weźmiemy. Z wskrzeszeniem! Czy to wskrzesza na stałe? Na poziomie zaawansowanego mistrzostwa z tego zwoju, chyba że poziom mistrzostwa bohatera jest wyższy. Eee, czyli nie wiem w gruncie rzeczy. <laughs> Czyli nie wiem, no ale okej. Okay. Darmowy poziom, fantastycznie. Ekspercki atak, ekstra. No i zaczynam jakoś wyglądać, nie? Ej, tu mamy jeszcze w ogóle... Tu jest horda na niskim. To zaraz trzeba będzie się tam udać. E, ale najpierw jeszcze tutaj spróbujemy wyrekrutować armię, żeby... Mm, tej armii za dużo nie mamy. No ale i tak, żeby chłop sobie nie myślał, że może, bo nie może. Dawaj to. Mamy ekspercką magię świata, więc w sumie jak wskrzeszenie nam siądzie, to tak czy srak będziemy mieli, wiecie, mm, będziemy mogli się powskrzeszać elegancko, nie? Kto tutaj idzie? Szmaciarz, Marbas, no dobra, spoko. E, w sumie przydałoby się troszeczkę tej armii zebrać, bo e, fajnie byłoby mieć dwóch bohaterów, e, którzy będą mogli sobie śmigać, nie? No kurde, jestem ciekaw, czy będę mieć te wskrzeszenie. E, poczekamy sobie może do końca tygodnia jeszcze, czy nie czekamy? E, a czy jestem w stanie zrobić jakoś sensownie to? No nie jestem w stanie tego sensownie zrobić. Nie jest to trudno, poczekamy sobie do końca tygodnia. A, możemy karawanki ściągnąć, zapominam o tym. Więc ściągniemy sobie karawanki. Czy masz kopalnię złota? No szmaciarzu, a ja też mam kopalnię złota, to nie było tematu. To, to sorki. Myślałem, że nie mam kopalni złota. Ale mam. E, dawaj was, dawaj was. No patrz, to jest dwudziestu czterech strzelców. Oni nam mega, mega robią grę, nie? To jest całe szczęście, że my ich mamy, że my ich tyle mamy. Od początku rozgrywki, że ich y, tyle połapaliśmy, bo oni nam, kurde, naprawdę robią mega, mega rzeczy. Jak ja mam się tam dostać, przepraszam bardzo? Aha, tędy, dobra, spoko. Coś tam jest ciekawego? Korona wizji do sprzedania będzie, no spoko. E, kwestia tego, że sobie po prostu poczyścimy mapkę, nie? Dawaj was i was, cudownie, cudownie. E, brakuje nam jeszcze, brakuje nam jeszcze jednego magildu, ale teraz zostaniemy czwórkę, e, w sensie będziemy mieć cztery rtęci. E, to ewentualnie się będziemy w stanie czymś zamienić jeszcze. I będziemy mieć e, fulla. Dawaj tak, najpierw to się wyrekrutujmy może. Chcę ciebie, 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 ciebie. No, prawie wszyscy będą, spoko. To wiecie co, to poczekajmy sobie jeszcze jeden dzień. Ja wiem, że to trwa i trwa. Ale poczekajmy sobie, będziemy mieć po pierwsze pełną rekrutację, po drugie będziemy mieć piątkę Magildu. Po trzecie, może będziemy mieć wskrzeszenie, co nam da mega, mega przewagę na polu bitwy nad przeciwnikiem. No i przede wszystkim da nam możliwość nie tracenia armii, nie? Mamy piątkę Magildu, zanim tam to mamy jeszcze czterdziestu dziewięciu was. E, łącznie dwieście dwadzieścia sześć. No i patrzmy, Magild piątka. Fuck yeah! Zajebiście! No i moi koni, tym pozytywnym akcentem kończymy na dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, cześć.